Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani. Jak widzicie, jestem w naszym nowym mieszkaniu. <laughs> Nie za bardzo widać tu jakieś zmiany. Wszystkie rzeczy są tam w tych małych pokojach. Ale jeszcze wszystkiego, jak widzicie, nie przywieźliśmy. Dzisiaj nowy dzień, ale mój mąż dzisiaj pracuje i dzisiaj nie możemy kontynuować. No, sama tego tachać nie będę. Przyjechałam tylko do mieszkania, bo nam zrobili internet. Um, no to tutaj godzinę to zajęło i, i no troszeczkę mi tak popsuli humor ci panowie, bo no troszeczkę wścibscy, ja nie wiem, Turcy trochę mają to do siebie, że no mimo, że przyjechali w sprawie pracy, to potrafią w jakiś sposób tam zaczepiać, wypytywać. No ja po prostu ograniczyłam kontakt do minimum, dałam wszystko, co jest potrzebne, poszłam do innego pokoju, ale i tak cały czas coś tam potrzebowali, mimo że przy zakładaniu internetu nic ode mnie nie jest potrzebne. No, to jakoś tak. No, ale oczywiście wspomnieli, wspomnieli, że jestem, a może ruską jestem, z jakimś takim, wiecie, jak kiedyś na live'ie z Gabi opowiadaliśmy, że tutaj właśnie tak reagują, o, roz, roz dziewczyna z Rosji, coś tam, coś tam, może tutaj coś popróbować i co jest takie niefajne w ogóle, tak, takiego zachowania nie lubię wścibskiego, no ale już potem musiałam pokazać dokumenty, więc potem się już nie odzywali, bo zobaczyli litewskie moje dokumenty, więc, więc widziałam, że od razu się zmienili w twarzy. Potem dzwonił tutaj mój mąż, z nimi rozmawiał i już był spokój, ale początek był bardzo niesympatyczny. Mimo, tak, mimo takich rzeczy, w Turcji w ogóle takie rzeczy załatwia się przez męża, mąż to załatwia, a no musi być mężczyzna w domu. Ja byłam dzisiaj sama w domu tutaj, oni wiedzieli o tym, więc cały czas nasze drzwi wejściowe były tutaj na korytarz były otwarte. No tak w Turcji jest, żeby nikt nic nie pomyślał, że tutaj może coś się dziać i w ogóle, no żeby kobieta czuła się komfortowo, no i oni. Więc cały czas tutaj wszystko było podsłania-, okna były odsłonięte, a drzwi były otwarte, żeby był spokój. No ale mimo wszystko. No ale nie o tym, słuchajcie, jutro już do południa przewieziemy wszystkie rzeczy, wszystko będzie gotowe. Tutaj może zaraz pokażę Wam a, pewne nabytki. Takie drobiazgi, ale może Wam się spodoba. Tutaj pokażę Wam, to są takie zasłonki, güneşlik to się nazywa, od słońca, bo niestety w Turcji jest tak mocne słońce, że wypala w ogóle, zmienia kolor mebli. To jakbyśmy tak zostawili, to nasza kanapa, no zobaczcie, ona ma taki intensywny, ciemny kolor. To za, za chwilę mogłoby tutaj być po prostu jakieś jasne plamy od słońca, więc mamy tutaj takie te zasłonki. Mamy też przywiezioną firankę, ale będziemy ją wymieniać. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Lubię takie właśnie takie, takie firanki, ale jest za krótka i za wąska, więc możemy ją oddać i nam uszyją taką, jak chcemy i, i, i tyle. Więc taką firankę, a zaraz jeszcze w ogóle y, wspominałam Wam, że parę dni temu byliśmy w sklepie z naczyniami, bo my nawet naczyń, słuchajcie, nie mamy. To zaraz Wam pokażę, co my tutaj kupiliśmy. Zabieram Was, kochani, do szafki. <laughs> To są nasze nowe nabytki, no bo nie przywieźliśmy ze Stambułu naczyń, bo ta pani kiedyś tam nam mieszała, że będziemy do końca nawet lata w tym mieszkaniu może, więc jakoś nam się nie śpieszyło takich rzeczy jak naczyń przywieźć, bo tutaj po prostu wszystko mamy, a dodatkowo mamy tak mały samochód, że nie da rady tego po prostu przywieźć. No a teraz drogi są zamknięte, pojechać nie możemy, więc trzeba było coś kupić. No to może zacznę od w ogóle takiego wynalazku. Zobaczcie, taki talerzyk na śniadanie z ptaszkami. W ogóle taki piękny jest. Powiem Wam, ile kosztował. Cena jest dwadzieścia trzy liry dziewięćdziesiąt kurusz. Potem kolejne takie talerzyki. Zobaczcie, taka forma, to wszystko na śniadanko, taka forma serduszka. Nie wiem, to taki kolor kremowy chyba, w kropeczkę. No i cena takiego talerzyka jest trzy trzydzieści trzy liry. No, tutaj taki sam talerzyk, tylko taka łódeczka, prawda? No i ta łódeczka też trzy trzydzieści trzy liry. Potem zobaczyłam coś takiego w ogóle, jaki piękny kolor. Wiadomo, tutaj kolorystycznie tutaj widzicie błękitny kolor, tutaj też błękitny, ale tutaj była z czarnym i tak mi się spodobało. W ogóle lubię takie różne miseczki, więc wzięłam taką sobie jeszcze miseczkę. W ogóle pokażę Wam potem ten sklep, jak wyglądał, bo tam też nagrałam. To jest siedem dziewięćdziesiąt dziewięć liry taka miseczka. Kupiliśmy sobie talerze, bo wyobraźcie sobie, że my nie mamy talerzy. <laughs> Taki talerz, taki talerz, jego cena jest... O, zaraz pokażę Wam. Kupiliśmy na razie tylko dwa. jedenaście dziewięćdziesiąt. Ale wiecie, jak zobaczycie w tamtym sklepie, jakie tam są różne rzeczy. No i tutaj ceny nie ma, no ale to zwykła miseczka. Kupiliśmy jeszcze w tamtym sklepie takie a, kontenery, czy jak to się nazywa, tak? Szklane. To też takie popularne są w Turcji, na przykład można jakieś oliwki, sałatkę, coś tam złożyć do lodówki i to wiadomo, ani zapach do lodówki się nie przedostanie i potem można taki talerzyk, taką miseczkę sobie też wystawić na talerz, na stół śniadaniowy, bo to też taka ładna miseczka, tylko że ma przykrywkę. I tak, no to słuchajcie, takie nasze zakupy. I jeszcze kupiliśmy deskę taką fajną, bo też deski nie mamy. Słuchajcie, jakieś bidy z nas, no. <laughs> I ta, ta deska, w ogóle nie wiem, kiedy my pojedziemy do Stambułu i przywieziemy swoje rzeczy, no ale teraz niestety musimy takie rzeczy, no, pokupować, mimo że w Stambule to u nas jest. Ta deska nie wiem, ile kosztowała, ale tak podejrzewam z czterdzieści parę lir. No i jeszcze kolejną rzecz znalazłam. <laughs> Kupiliśmy noże. <laughs> Nie wiem, co to za firma, jakaś Nehir. Noże, sześć noży, kosztowało sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Małe łyżeczki dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. A widelce dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No takie bardzo sympatycznie, słuchajcie. No i łyżeczki. Nie, nie jest, nie jest to taka duża łyżka, znaczy łyżeczka, łyżka do zupy, ale taka nie jest bardzo duża, ale do sałatek, do jakichś takich to też fajnie. Też dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli a, z tych wszystkich zakupów to <laughs> ulubiony mój talerzyk, ale chyba to też ulubiony. I to, i to. <laughs> W ogóle wszystko. Uwielbiam takie rzeczy. Nie wiem jak wy, ale ja to z takiego sklepu wyjść nie mogę. Tak jeszcze nie wspomniałam, ile te zasłonki kosztowały, takie od słońca zasłonki. Tutaj jest zasłonka dwa pięćdziesiąt na trzy, ona kosztowała czterdzieści lir, a ta zasłonka tutaj dwa pięćdziesiąt na dwa pięćdziesiąt, ona kosztowała a, trzydzieści lir. Czyli no, uważam, że to jest bardzo dobra cena. Jak na takie zasłonki podejrzewałam, że będą droższe, no ale niestety cena jest naprawdę w porządku. Zabieram się już teraz do domu. Pokazałam Wam, co tutaj mamy nowego. Jadę pakować kolejne rzeczy. Muszę pewne rzeczy jeszcze wyprać, wyprasować, bo żelazka nie mamy. I zamówiliśmy też, ale nie wiadomo przez, te, przez to wszystko, jak to będzie z transportem, kiedy to w ogóle do nas dotrze. Więc muszę skorzystać z tych rzeczy, które jeszcze mamy tam na mieszkaniu, więc to to wszystko dokończę. No i tyle. I jutro już będziemy spali tutaj, więc muszę też i pościel naszykować, wszystko, wszystko, więc czeka mnie dzisiaj sporo, sporo pracy, więc jadę do domu, a Wam wstawię tutaj a, ten taki klip mały z tego sklepu z tymi naczyniami. No i miłego oglądania.
Keep me high up off the ground, in a haze, in the cloud. We ain't ever coming down, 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 down. We ain't ever coming down, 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 down. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I, like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I. Keep me high up off the ground, in a haze, in the cloud. We ain't ever coming down, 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 down. We ain't ever coming down, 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 down. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I, like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I.
Light it up and we smoke. Keep me high up off the ground. In a haze, in the cloud. We ain't ever coming down, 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 down. We ain't ever coming down, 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 down. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I, like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry.
Tutaj, kochani, kończę. Jak widzicie, jestem <laughs> na tarasie z tym całym praniem. Jeszcze mam pewne rzeczy do wyprania, ale już nie mam miejsca do powieszenia. Wszystkie te rzeczy są bardzo ogromne. No, taki dzień. Idę jeszcze pakować pewne rzeczy w kuchni, zjem kolację i już nie przedłużam. Czy byliście dzisiaj w sukience? Jak widzicie, ja dzisiaj jestem w spódniczce i w koszulce. Ciekawa jestem, jak dzisiaj wyglądaliście. Dajcie znać. Życzę wszystkim miłego wieczoru, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!